Proszę sióstr i braci, rozważamy 20. rozdział Księgi Dziejów Apostolskich, wersety od 17 do 27. To rozważanie dzisiaj chciałbym rozpocząć od takiego przypomnienia, co w życiu apostoła Pawła wydarzyło się od tych wydarzeń, o których słyszeliśmy, odczytanych wczoraj, do sytuacji, o której usłyszeliśmy dzisiaj. Najpierw przypomnienie, trzecia wyprawa misyjna apostoła Pawła. To są lata 52, 53 do 57. Czas, kiedy Paweł zaczyna ewangelizację od Efezu. Tam napotkał uczniów Jana Chrzciciela. Byliśmy świadkami jego modlitwy, aby Duch Święty przyszedł. Zostali ochrzczeni. Powstała taka wspólnota uczniów wierzących, że Jezus jest Mesjaszem. Potem Paweł przez 3 miesiące najpierw naucza we wspólnocie w synagodze, potem wychodzi z synagogi razem z uczniami, koncentruje się wokół szkoły uczniów, wokół szkoły Tyranosa. Tam prowadzi misję ewangelizacyjną. W Efezie przebywa około 2 lat. To jest czas, kiedy Efez jest centrum i z Efezu wyruszają do okolicznych miejscowości, byśmy powiedzieli, grupy ewangelizacyjne. To ci spośród was, którzy przeczytali te fragmenty dziejów, które wczoraj zadawałem, wiedzą, że Łukasz mówi, w ciągu prawie 2 lat cała Azja, mieszkający tam Grecy i mieszkający Żydzi usłyszeli Ewangelię łaski Bożej. Nie ma mowy, że wszyscy się nawrócili, ale że usłyszeli Ewangelię. Potem Pismo mówi, że były, tak możemy powiedzieć, wystąpienia przeciwko Pawłowi, że jego misja w Efezie była tak skuteczna, że ludzie przestali kupować posążki, figurki bożków.
Naraził się Paweł biznesowi jubilerów i handlarzy, bo ludzie zmądrzeli i wiedzieli, że przecież mądrość nie jest w figurce, że ci, co zostali zrobieni przez ludzi, nie mają w sobie żadnej mocy. Sytuacja była ostra, moi drodzy, do tego stopnia, że były wystąpienia w mieście, że Pawła chcieli zlinczować, że chcieli go ukamienować. Potem Paweł wyrusza, zostawia Efez, wyrusza dalej, aby umocnić uczniów. Jest Macedonia, jest Grecja. W Troadzie jeden z chłopaków zasnął w czasie nabożeństwa i, moi drodzy, spadł z okna i zabił się. No i Paweł, przynoszą mu tego biedaka, no i jest modlitwa i Paweł wskrzesza tego młodego, młodego mężczyznę. Jest w Milecie i stamtąd wzywa, aby przybyli do niego liderzy wspólnot, pasterze wspólnot efeskich. I to, co dzisiaj żeśmy wysłuchali, to jest fragment, pierwsza część mowy pożegnalnej apostoła Pawła, którą wygłosił dla prezbiterów Kościoła z Efezu. Gdybyśmy szukali jakiejś cechy charakterystycznej tej mowy, to jest, moi drodzy, jedyna w dziejach apostolskich mowa, którą Paweł kieruje bezpośrednio do chrześcijan. To jest jedyna, pamiętacie, wcześniej nauczał pogan, Żydów, nauczał tych, którzy posługiwali się językiem greckim. Natomiast tutaj widzimy pierwszą mowę i jedyną mowę skierowaną do chrześcijan. To jest, tak jak wczoraj wam zapowiadałem, to jest to wprowadzenie. Żeby zrozumieć dzisiejsze czytanie, potrzebny był ten króciutkie wprowadzenie w kontekst. To, co czyni Paweł, możemy najprościej nazwać, podaje, pokazuje swój duchowy testament dla tych, z którymi i wśród których służył, dla tych, którzy zostali wybrani, napełnieni Duchem Świętym, aby pełnili posługę pasterzy wspólnot. Paweł kreśli przed nimi swój duchowy testament, pokazuje, co było dla niego ważne, pokazuje, jakie były priorytety w W jego służbie. Przy okazji wspomina o wydarzeniach, które dotykały jego życia. I pozwólcie, że te wydarzenia pozostawię bez komentarzy, natomiast zwrócę uwagę waszą na to, co było priorytetem w jego służbie, jak on widzi swoje nauczanie, jak on widzi swoją działalność misyjną, czym ona była. Przemawiałem i nauczałem was publicznie i po domach, nawołując zarówno Żydów, jak i Greków do nawrócenia się do Boga i do uwierzenia w Pana naszego Jezusa. Paweł widzi swoją służbę, możemy powiedzieć, na dwóch poziomach. Poziom pierwszy jest taki, że jeśli człowiek przychodzi do Ewangelii ze świata pogańskiego, świata, w którym nie ma znajomości żywego Boga, to zawsze pierwszym krokiem jest nawrócenie się do Boga. Czyli zamiana myślenia światowego, cywilizacyjnego, okolicznościowego na myślenie Boże. Byśmy powiedzieli, na myślenie według Bożego planu. Zastanawiamy się, co kształtuje nasze myślenie. Od strony teoretycznej bardzo byśmy chcieli, to znaczy znam wielu z was, no siebie, chciałbym, żeby moje myślenie było kształtowane przez Boga i było kształtowane przez Jego Słowo. Chciałbym, żeby nauczanie Kościoła było tym, co kształtuje moje myślenie. To jest ta wersja teoretyczna. Jest wersja praktyczna. Ludzie, wśród których żyjemy, programy telewizyjne, które oglądamy, powszechne opinie, które krążą, świadoma działalność mediów, to są realnie istniejące siły, które też pragną ukształtować nasze myślenie. I teraz pytamy siebie, w naszym myśleniu, co kieruje moim myśleniem? Jeśli widzę, że moim myśleniem kieruje Bóg, Idę drogą Bożą. Idę ścieżką życia. Jeśli widzę, że moim myśleniem kierują na przykład opinie publiczne, opinie innych ludzi, to w tym wypadku moje nawrócenie musi zacząć się od zmiany myślenia. Wymieniam myślenie świata na myślenie Boga. Co mówi Bóg w tej sytuacji? Czyli proszę zobaczyć, najpierw Paweł miał w tej wizji, wzywał do nawrócenia do Boga. Potem mówi do uwierzenia w Pana naszego <clears throat> Jezusa Chrystusa. To rozróżnienie jest potrzebne, ponieważ Żydzi, z którymi spotykał się w głoszeniu Ewangelii, oni chodzili Bożymi ścieżkami. Oni nie musieli wykonywać tego pierwszego zwrotu, bo ich myślenie było określone przez Boże Prawo, przez to, co my nazywamy Starym Testamentem. Oni szli w kierunku Boga. To, czego oni potrzebowali, to mówi Paweł, uwierzyć w Pana naszego Jezusa. Pozwolić na to, aby Jezus stał się ich Panem i Zbawicielem. Czyli w tej misji apostoł widzi bardzo wyraźnie, że są ludzie, którzy muszą wykonać pierwszy krok nawrócenia, zwrócić się w stronę Boga i pozwolić, aby Bóg kształtował myślenie. A są ludzie, którzy będąc zwróceni w stronę Boga, potrzebują poddać swoje życie pod panowanie Jezusa. Potrzebują przyjąć tę Bożą wizję, a Boża wizja mówi, Jezus jest Mesjaszem. A Boża misja mówi, wszelkie błogosławieństwa Boże przychodzą na świat przez ofiarę Jezusa. My dzisiaj mówimy, Duch Święty, którego przywołujemy, przychodzi na świat jako owoc męki, śmierci, zmartwychwstania Jezusa. To jest pierwsza część tego, co o nauczaniu swoim mówi apostoł Paweł w tej mowie ostatniej. Dalej, w drugiej części mówi tak. Nie cenię sobie życia, bylebym dokończył biegu i posługiwania, które otrzymałem od Pana Jezusa. I teraz, bylebym dał świadectwo o Ewangelii łaski Bożej.
To <clears throat> wzywanie do nawrócenia, to wzywanie do uwierzenia w Jezusa, to jedna część służby. Paweł tłumaczy, że to, co robił, było świadczeniem o Ewangelii łaski Bożej, czyli wyjaśniał i pokazywał, że przemiany w człowieku, zmiana ludzkiego myślenia, zmiana Bożego sposobu, zmiana sytuacji człowieka przed Bogiem jest owocem działania łaski Bożej. Łaska Boża, niezasłużona Boża życzliwość. Natura Boga jest taka, że obdarowuje człowieka, że to, czego oczekuje od człowieka, to przyjąć Bożą łaskę, pozwolić na to, aby łaska wniknęła w ludzkie życie. Że to z łaski Bożej jesteśmy zbawieni. Mam tylko przed Bogiem jedno prawo: wołać o miłosierdzie, prosić o miłosierdzie. I z łaski Pan odpowiada, bo Jego serce jest pełne łaski, pełne miłosierdzia. I trzecia, ostatnia myśl, którą zostawia Paweł w tej części nam. Nie uchylałem się tchórzliwie od głoszenia wam całej woli Bożej. To, co im mówił w tym czasie, gdy wśród nich przebywał, to, co kreślił przed nimi, mówi, to cała wola Boża. Niczego nie ukrywał. Kiedy trzeba było mówić o tym, że magia jest zła, kiedy trzeba było palić magiczne książeczki i zaklęcia, nie ukrywał tego przed nimi. Kiedy mówił, że posążki są blichtrem, że są czymś, że stworzeni przez ludzi bogowie nie są żadnymi bogami, wtedy bez cienia jakiejś wątpliwości kreślił prawdę przed ludźmi. Kiedy Żydom mówił o tym, że nie wystarczy żyć według prawa, że Jezus jest zapowiedzianym Mesjaszem, niczego nie ukrywał. I dlatego byliśmy świadkami, czytając dzieje apostolskie, ilokrotnie występowali przeciwko niemu.
Taka była jego droga, mówi. Wzywał, aby nawrócić się do Boga, aby uwierzyć w Jezusa. Mówił o darmowości Bożej łaski. Jego Ewangelia była Ewangelią łaski Bożej. I to, co w podsumowaniu powiedział, głosiłem wam całą wolę Boga, czyli mówiłem wam to, czego od was chce Bóg. Tak, moi drodzy, możemy tę pierwszą część mowy apostoła Pawła podsumować.